Dam, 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 dam. Godzina 9:09, a zatem Salespresso czas zacząć. Ja się nazywam Dariusz Milczarek od milczenia. Zawsze to powtarzam, chociaż oczywiście milczeć tu nie będziemy. A moim szacownym rozmówcą jest kolega Michał Skrzypczyński.
Skrzypczyński od skrzypek. <laughs> W takim razie.
Czyli od takiego pięknego tonu i od melodii.
Tak, tak.
No i tutaj potrzebowałbym jakiejś takiej metafory do naszej rozmowy płynącej, właśnie jak dźwięk. No dobrze, a rozmawiamy sobie o fuck-upach. Właściwie to był temat wejściowy, ale w sumie jesteśmy dalej już, bo mówiliśmy o takim fajnym fuck-upie, że przypomnę ci to, co wczoraj było, że mamy sobie historię pod tytułem wielomiesięczny proces sprzedaży.
Mhm. Mhm. Tak.
Sprzedawca się wita z gąską, znaczy właściwie finalizuje, puentuje niby to spotkanie, nawet cię zabrał ze sobą jako pan dyrektor Rąsia Rąsia, a tu się nagle okazuje, że jest kompletna lipa.
Tak.
I ja ci zadałem takie pytanie umownie, czy według ciebie ten handlowiec był ślepy, głuchy albo głupi, czy zamknął oczy i był ignorantem, to znaczy, że nie zauważył tego, czy też po prostu zauważył, ale nie wiedział, co ma z tym zrobić.
Mm. I wiesz co, on jest profesjonalistą, tylko profesjonalistą może właśnie nie w tej kwestii kwalifikacji odpowiedniego procesu sprzedażowego. Tutaj bardziej się skupił na doradztwie technicznym i tu chciał przede wszystkim klientowi w jakiś sposób pokazać, jak profesjonalnie działamy.
Okej. Ale wiesz, że na przykład jak to mówisz, to mi się kojarzy z czymś takim, że jest bardzo wielu doradców właśnie, bo to zobacz, że większość sprzedaży to już nie ma przedstawicieli handlowych.
Mm. Tak.
Są konsultanci, doradcy, key account managerowie.
Mhm.
W takich branżach, nazwijmy to technicznych czy merytorycznych, że ci doradcy, którzy mają jedno z zadań sprzedaż, argumentować i tak dalej, w gruncie rzeczy najbardziej lubią być ekspertami.
Mhm. Mhm.
Czyli że lubią ten etap takiego wymądrzania się, opowiadania, odpowiadania na pytanie, pokazywania rozwiązań, a gubią może z premedytacją, a może właśnie to wynika z ich takiego trochę pewnego mentalu, że sprzedaż to jest taka gra, to jest takie wywieranie wpływu, to jest takie hamowanie się, a oni nie są od tego.
Mhm.
Masz wrażenie, że to o to chodzi?
Tak, myślę, że tak, że tutaj ta wąska specjalizacja, no bo to tak powiedziałeś, najczęściej już teraz, jeśli za tym doradztwem rzeczywiście stoi prawdziwe doradztwo, czyli coś, co sprzedajesz poprzez rozwiązanie, stoją ludzie, którzy albo są wykształceni w danym kierunku i właśnie widzisz, no oni byli kształceni w tym, więc on jakby też się czuje swobodnie chyba, bo on jest w stanie odpowiedzieć na wszystkie tematy i techniczne, a jeszcze gdzieś tam pojął wiedzę na temat procesu, więc jest w stanie doradzić temu klientowi, podpowiedzieć na tym zakładzie, zrób to, zrób tamto, tam podkręć, wiesz, i jakby jest tego efekt, tylko no, to jest nasze zadanie jeszcze połączyć to z tym, żeby w efekcie końcowym była też sprzedaż, tak? I duża odpowiedzialność też.
No tak, ale jeżeli to trwało 3 miesiące, to nie jest tak, że ktoś to powinien wcześniej zauważyć i trochę na to zwrócić uwagę, że to się tak trochę toczy bez kontraktu, bez jakiegoś takiej planu, że to jest tak, wszystko jest duża inwestycja, ale jeszcze nie było żadnej rozmowy klienta pod tytułem jest jakaś gotowość do zmiany.
No wiesz co, no może tutaj rzeczywiście też zabrakło takiej analizy, bo gdzieś tam, wiesz, no poprzez też to, że współpracujesz z ludźmi od lat, więc masz też jakiś poziom zaufania, że nie dość, że są wyszkoleni też handlowo, albo mają wiedzą po co są, czyli po to, żeby dowozić wynik, to gdzieś tam następuje też to, że no oczywiście też ufasz im, że oni dokonali tej dobrej kwalifikacji.
Mhm.
I jeśli patrzysz na tą oportunicję w systemie, to wszystko niby się zgadza, tak? Jest klient, ma dany budżet, ma daną produkcję, ilość tej produkcji, wszystko fajnie, stosuje takie rozwiązania, my mamy trochę lepsze te rozwiązania w danym segmencie, czyli jesteśmy w stanie mu pomóc. Czy można było jeszcze coś więcej? Na pewno można było właśnie zadać to pytanie, co, drogi kliencie, musi się wydarzyć, żebyś ty był gotów na tą zmianę, tak? Albo właśnie powiedzieć temu klientowi, że skoro ja, nie wiem, zaproponuję ci to rozwiązanie, one ci daje w procesie taką i taką optymalizację, to ty, drogi kliencie, w ramach tego zaczniesz ze mną współpracę, tak?
No tak. No właśnie, bo to jest na przykład trochę tak, jak tam gdzieś ten nasz proces kwalifikacji, jak często mówimy o tym, że takie pytanie o budżet właściwie, prawda?
Mhm. Tak.
Na takiej trochę zasadzie, drogi kliencie, no widzę, że masz różne wyzwania, czy nie do końca może jesteś usatysfakcjonowany z tego, co masz, to już nie chodzi na to pieniądze, ale mówisz o tym, o tym i o tym.
Mhm.
My mamy takie rozwiązania, które mogłyby przeciwdziałać temu, czy spowodować, że będziesz szczęśliwszy, albo że ostatecznie twój biznes będzie się lepiej rozwijał. Tylko pytanie jest takie, czy ty rzeczywiście, gdyby się okazało, że damy ci fajną wiedzę, pokażemy ci, jak to można zrobić, zrobimy testy, próby, czy ty byłbyś gotów rzeczywiście, i to pytam szczerze, dokonać pewnej zmiany ostatecznie, czyli wymienić jednego dostawcę na drugiego dostawcę?
Mhm. Mhm.
A pytam dlatego, bo to jeszcze można dalej pociągnąć, że taka zmiana to zawsze jest trudna, bo tam ci przyjdą krzyczeć i powiedzą nie rób tego, jakieś relacje, które były tam po drugiej stronie.
No tak, dokładnie. Dokładnie tak.
Czy byłbyś gotów? Zobacz, taka rozmowa to jest taka sprawdzenie potencjalnej szansy na to, że to w ogóle...
Tylko wiesz, co się wiąże z taką rozmową?
No.
Boimy się, że usłyszymy to, że on nie jest gotów.
No tak.
I chyba dlatego w dużej mierze ci profesjonaliści odwlekają to, bo lepiej im rozmawiać i lepiej budować swoją pozycję, mówiąc o tych technicznych kwestiach, bo po drugiej stronie wtedy ktoś patrzy z podziwem na niego.
No tak.
A my jesteśmy trochę próżni w tej sprzedaży, tak?
No nie, no jasne.
<laughs> Więc wiesz, ja myślę, że to stąd wynika tak już kwestia przygotowania, umiejętności. Tak, tylko właśnie też ludzie boją się usłyszeć nie, to nie teraz, nie w tym momencie, bo on se wymyślił tego leada.
No dobra, ale zobacz, ale... No tak, ale słuchaj, ale dla was ostatecznie, jako dla organizacji, to jest przepalenie kasy, czasu i pieniędzy, no nie?
Dokładnie tak.
Ty, a gdyby było, nie akceptowane, a gdyby było coś takiego, zastanawiam się tylko nad tym, bo wiem, że tak niektórzy pracują, że wprowadzasz do CRM-u
Nieakceptowalne. <laughs> Tak. Mhm.
taki etap, który się nazywa kwalifikacja, ale tam są konkretne odpowiedzi na pytania.
Mhm.
Czy klient powie, czy przeprowadziłeś z nim rozmowę i tak dalej, i teraz jeżeli tego nie uzupełnisz, to nie możesz pójść dalej. To znaczy, no musisz jakby tą rozmowę przeprowadzić, bo ona jest etapem pracy z klientem, gdzie masz po prostu taki, no można nazwać kwalifikacją, tylko że wprowadzasz, wiesz, jest kilka pytań, które musisz zadać i musisz w tym CRM-ie odhaczyć, zrobiłem, nie zrobiłem, prawda?
Wiem, o co ci chodzi. To znaczy, tak, dokładnie tak.
Bo wtedy nawet jeżeli nie zadałeś tego pytania, no to albo skłamiesz, czyli tak naprawdę w którymś momencie można powiedzieć, słuchaj, no ale come on, jest pytanie, które miałeś zadać i napisałeś, że zadałeś, a tutaj trochę wygląda na to, że nie zadałeś.
Tak. Mhm.
Więc albo nie to sobie trzeba, no właśnie, więc ma to sens, coś takiego myślisz, czy to nie?
Albo nie tej osoby, co trzeba. Tak, zdecydowanie tak. I gdzieś tam...
To zrób to.
<laughs> Darku, tak.
<laughs>
I powiem szczerze, że kiedyś nawet wspólnie to zrobiliśmy, bo mieliście współpracę z jednym dostawcą CRM-a.
Tak.
I tak, ale już nie jestem.
Ale mówisz o Dynamicsie, czy o czym mówisz?
Nie, wcześniej mieliście Salesforce'a, tak, Salesforce'a, już nie jestem użytkownikiem Salesforce'a.
Salesforce'a?
Teraz pracujemy na Dynamicu, ale gdzieś tam.
A wiesz, że Dynamic, to tak już by the way, bo to jest product placement trochę, ale wiesz co, ale ma nakładkę sandlerowską.
Tak? <laughs> Tak, dokładnie. <laughs>
Ale potem ci opowiem o niej już po programie.
A proszę. No to dobra.
No dobra, słuchaj, okej. To jest takie pytanie, bo wiesz, bo bardziej się zastanawiałem, nad czymś takim, jaka jest skala zjawiska? To znaczy, bo dałeś przykład jednego handlowca.
Mhm. Tak.
No ale ponieważ to jest, mi się wydaje, we wszystkich branżach takich techniczno-merytorycznych jakiś rodzaj kluczowego fuck-upu, że my za długo pracujemy z prospektem, który nigdy w życiu nie stanie się klientem, albo koszt pracy nad nim jest tak duży, że nie warto w ogóle sobie głowy nim zawracać i tak przecież też jest.
Mhm. Mhm.
No to pytanie teraz, jakbyś wziął tak trochę taki potencjał swojego całego zespołu, nie wchodząc w szczegóły osób, prawda, bo wiadomo, że są lepsi, bardziej tacy pod tym względem ogarnięci, zawsze tak jest.
Mhm. Jasne. Mhm, mhm. Mhm.
To ile według ciebie procentowo tematów, tak w całym jakby waszym pipeline'ie jest właśnie takich bezskutecznie, kwalifikacyjnie niepozamykanych?
Mhm. Wiesz co, wydaje mi się, że no w tej pozycji, w której jesteśmy, to nie chwaląc się, odniosę to jednak do udziału w rynku. To raczej jest więcej tematów, w których nas podgryzają, niż my możemy już zdobyć, tak?
Mhm.
Więc już w takich trudnych tematach, które się tam pojawiają, to tych sytuacji ze złą kwalifikacją jest mało, ale jeśli popatrzę historycznie, no to pewnie zgodnie z zasadą Pareto, tak?
Okej. Okej.
80 do 20, tak? Jednak biorąc pod uwagę, że ci handlowcy pracowali na sprzedażach, które istnieją, więc tam coś poprawiali i nie wiem, upgrade'owali, to jednak jest też część tej sprzedaży takiej potencjalnej, gdzie trzeba zdobyć tego klienta, więc zdarzały się takie sytuacje. Nie wiem, na ile oni chcieli ukryć takie sytuacje, wiesz, złej kwalifikacji, ale jeśli już wejdziemy w kwestię popełnianych błędów lub niedowożonych oportunicji, to najczęściej był to pierwszy ten etap i to, wiesz, tej złej kwalifikacji, bo jakby potem się wszystko wydarzyło super, tak?
Okej.
Osiągnięty efekt w kwestii odpowiedniego rozwiązania, odpowiedniego produktu, w sensie takim technicznym, ale w sensie całościowym, sprzedażowym, kompletnie odbiegający od potrzeb.
Okej. Dobra. Parkujemy. Mam jedno pytanie do ciebie zupełnie zaskakujące, ale to ci zadam to pytanie jutro.
Tak. Jest.
Szanowni Państwo, to jest koniec tego odcinka, także już nie opatrzcie w te internety, tylko jakby do kwalifikacji zapraszamy.